Nazywam się Waldek Domański, mieszkam na osiedlu Kliny Poranne. Bierzemy udział w akcji ze swoimi sąsiadami, która się nazywa Obszczymurek. Walczymy z bzdurami i wulgarnymi napisami, które znajdują się na naszych ścianach, murach. I akcja zaczęła się, nie wiem, miesiąc temu. Przyszła do mnie sąsiadka, powiedziała, że denerwują ją takie właśnie brzydkie napisy. A ja akurat chciałem wyrzucić farbę, którą mam po remoncie. No i pomyślałem sobie, że zamiast ją wyrzucać, to przyda się, prawda? Zamalujemy te brzydkie wyrazy, które się znajdują na naszym osiedlu. No i tak od słowa do słowa zastanowiłem się, czy aby nie warto byłoby powiadomić innych ludzi o tym, że mamy taki zamiar. No bo w dwie osoby może nie dalibyśmy radę. A tak zgłosiło się mnóstwo chętnych. Wyznaczyliśmy sobie cele. No, tym celem było centrum handlowe, które najbardziej jest tutaj obrzydliwie opisane, obazgrane. No i tak krok po kroku likwidujemy te napisy, które się tutaj znajdują. Co dalej? No dalej będziemy pomagać może innym osiedlom. Chcemy, żeby nas naśladowano. Ja nie prowadzę żadnej kampanii politycznej. Jestem tylko wpieprzonym mieszkańcem Krakowa, który nie godzi się na to, żeby w jego okolicy były po prostu brzydkie rzeczy.